Szpachla do reparacji w tubce za 12 zł z Actiona. Chyba niemiecka. Reparatur Spachtel. No, służy do małych ubytków. Zaraz nim załatamy małe ubytki. Zobaczymy, jak się spisuje. Odkręcona szpachla wygląda tak. Taka końcówka i taki dozownik. Więc cóż. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wow. Takie się klei i się ciągnie. Czy jest to wygodne? Wolałbym rozrobioną szpachlę albo akryl do tego. Ale można wcisnąć, dozować. 14 zł to nie jest jakiś duży wydatek. Można coś takiego zrobić. Tak wygląda, tak leci. Konsystencja taka kleista. Weźmiemy tu na śrubokręt i tak wepchniemy w tą dziurę. Chociaż wchodzi to niechętnie, ale dziura teoretycznie załatana. Czy jest to wygodne? Nie do końca. Małe ubytki. Jak nie mamy na przykład wyciskacza, nie mamy akrylu. No coś takiego za te 12 zł, na opakowania nawet 14. No tak niechętnie chcę wejść. A jak już to wcisnę, to wychodzi. Jeszcze. No.
Tutaj jeszcze nad tym kołkiem. O, mocowanie kołka super. Trochę się wyrobiło ze względu na kąt wiercenia. Ale no, powiedzmy, że zrobione. Wepchnijmy jeszcze trochę. Albo to i nie jest dobry pomysł. Może i trzeba było dzióbek tam wepchnąć. No to skłóci się takie niewygodne. Na pewno płaskie powierzchnie wypełnienie. Nie takie dziury z lepszym dostępem byłoby wygodniejsze. Ale taka półtubka trochę zakręcona dość dobrze może leżeć. Więc może trochę czasu służyć, trochę czasu poleżeć. Teraz ten materiał schnie 3 godziny, czyli w miarę powiedzmy szybko. Obetrzyjmy to stąd. Myślę, że wszystko jak na razie zrobiłem. Jak to o. No, paskudzi się tak klej. Taka substancja mocno kleista, że tak ciężko to wypełnić. To się po prostu przykleja. Szpachla naprawcza w tubce do łatania małych powierzchni. O, wolałbym akryl.
No. Albo najlepiej wolałbym szpachlę sobie zrobić samemu, bym miał wtedy swoją konsystencję. No 3 godziny zobaczymy, czy da się dotrzeć i tak dalej. Ups. Więc taka szpachla może być rozwiązaniem niekoniecznie najlepszym, ale jak nie mamy wyciskacza, nie chcemy akrylu, akurat pistoletu kupować, mamy drobne naprawy w domu. No może się przydać, czemu nie? Materiał zasycha dość szybko. Zobaczymy, tak go wygładzimy. Wstają dziury z palca mi już tak od razu zasech po paru sekundach. Jeszcze go weźmiemy trochę na to i tak zrobimy. Profesjonalne naniesienie, bym powiedział. Tylko se sufit <laughs> wyżej se pobrudziłem. No, nie jest to szpachla zwykła i tak dalej. Ale no, przypomina bardzo akryl w tym momencie. Dobra. Chyba już. Dobra. Szpachelki tak się skrobię. Wow. Dobra. W ten kołek tu włożymy, żeby nam go nie zrobiło, bo za wysoko dziury zrobiłem i trochę źle. I teraz tym naprawiałem. Szpachla szybko schnąca, więc no. W tym jest 300 gram, więc na pewno trochę wytrzyma. Opakowanie całkiem spore. 12 zł. Myślę, że to nie jest jakiś wydatek, a w domu może się co raz na jakiś czas przydać, więc raczej warto może być w coś takiego zainwestować i tak dalej.
No, trochę napaskudziło się. Wymyłem śrubokręt i szpachelka. Tutaj się przykleja trochę jeszcze do palca. Taka się maść klejąca robi, która się do wszystkiego lepi. Taki glucik. No. Ogólnie może się przydać. Zobaczmy, jak tutaj ze ściany schodzi. No, ze ścianą. Tak to. No, może lepiej poczekać, aż zaschnie całkiem. Nieistotne. No. W każdym bądź razie tak to wygląda. Taka szpachla. Do ubytków w kamieniu, w betonie, w tynku, w tego typu rzeczach. O, tak tutaj tego nikt na szczęście nie będzie widział. No dobra, to zobaczymy, jak to. Myślę, że tutaj jeszcze te większe są gęste, ale tutaj to już tak naprawdę zaschło w ciągu tych 5 minut, nie 3 godzin. I schodzi całkiem ładnie. W razie czego ze ściany. Trochę się maże, trochę paskudzi. No ogólnie bym powiedział, że fajne rozwiązanie. Zastanawiam się, ile akryl taka tuba do wyciskania też kosztuje kilkanaście złotych. Może lepiej to dozować po prostu przez ten wyciskacz i przez ten czubek. Mogliśmy jedną zrobić tą szpachlą, drugą na przykład akrylem, żeby oj, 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 doszedłem do tynku, <laughs> złapałem farbę. Się maźnie trochę, dobra. Nie bawię się tym, bo już przekombinuję. Robię dalej to, co miałem robić. To wygląda tak. Tak wygląda szpachla. No do małych dziurek i tak dalej.
Może i drewno tym załatać? Nie, nie będę się bawił. Żarcik. Dobra. No tak wygląda użycie tej szpachli. Ewentualnie teraz jak zasnie, to tam trochę przyszlifować, pomalować i nie będzie śladu. Dziękuję i pozdrawiam. Sam produkt ogólnie można polecić. 300 gram SCI Easy Filler. Łatwy aplikator. Dziękuję.